Co mężczyzna myśli o Tobie? Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach i że ten rozkład jest twój. Ty dzisiaj bardzo coś czytała, mądrowała, <laughs> można powiedzieć, uczyła się czegoś. Um, mhm. Przemyślała o tym, że ty um, ograniczasz siebie i ty rozumiesz, że trzeba coś zmienić. I te ograniczenia masz tak naprawdę uzależnione i możliwe uzależnione od pieniędzy. Ty jakoś, możliwe też bardzo dużo pracujesz i uzależniona jesteś od tego, że od pracy, że mało czasu masz dla siebie i ty o tym dzisiaj myślała. I to takie masz uzależnienia od tego, że um, chcesz dużo pracować albo po prostu dużo pracujesz i uzależniona jesteś czasowo, że więcej poświęcasz zarabianiu pieniędzy jak sobie. No jakoś tak pokazano kartą. W takich energiach jesteś. I teraz pomyśl o swoim mężczyźnie, o którym ty chcesz wiedzieć coś i zobaczymy, co mężczyzna dzisiaj, dzisiaj wcale, co myśli mężczyzna o tobie? Nie dzisiaj, wcale, co mężczyzna myśli o tobie? Że ty, um, hmm, ty jesteś taka, że nie pokazujesz swoich uczuć, ty obok ciebie może być mężczyzna, albo ty masz tego mężczyznę, o którym ty myślisz i to on pokazuje się, ale w tenże czas ty rozumiesz, że nie ciężko tobie oddać od siebie uczucia swoje. Ty ograniczasz siebie jeszcze w tym, żeby pokazać swoją emocjonalność, swoją taką energię, gdzie od ty zobaczyłaś tego, ta, widzisz swojego mężczyznę, chcesz i od jemu pokazać swoje uczucia. Ty jakoś tak mało to pokazujesz, ty trzymasz wszystko w sobie, ty nie otwierasz się, ty nie pokazujesz to, że ty chcesz tego. I jakby co myślisz o mężczyźnie? Że mężczyzna sam po sobie jest um, taki przystojny, przyciągający. Um, I tu wygląda tak, że ty po prostu Jakby i szukasz takich mężczyzn, można tak powiedzieć, ale w ten czas mężczyzna tak jakby w głowie tak przekręca, że ty chcesz, żeby mężczyzna z jednej strony pokazywał swoje uczucia, tak? Ale sama tak jakby nie pokazujesz swoich uczuć. I mężczyzna też na to tak jakby reaguje nie bardzo. Mężczyzna rozumie, że tu y, trzeba y, naprawdę mieć zaufanie, żeby y, z tobą y, coś y, y, spróbować, ten związek możliwe prosto, żeby z tobą kontakt utrzymać, że mm, ty jesteś taka, że mm, tobie trzeba pokazywać, że on jest tym mężczyzną, który dla ciebie pasuje i któremu ty możesz otworzyć się. A on tego jakby z jednej strony nie, nie to, co nie lubi, no nie chciałby, żeby to udowadniać tobie jednak, że, że to ja jestem taki, że o, ty możesz mi zaufać, od, od jakoś tak to pokazane. I mężczyzna to rozumie, że inaczej z tobą nie da się. Od, ty możesz na początku, jak poznajesz człowieka, on tak myśli, że ty też starasz się tak ograniczyć kontakt, że ty dajesz siebie, ale w ten czas i, i nie dajesz. <laughs> Jakoś tak. Ciekawa sytuacja, że ty jesteś, no cię nie ma. Takiej całkowitej ciebie. I on rozumie, żeby być z tobą, żeby um, dostać się, <laughs> można powiedzieć, do ciebie, on czasami zły, że ty taka jesteś, że um, tak jakby nie idziesz tak otwarto od razu, że ty musisz zaufać, żeby po prostu y, być z tym człowiekiem. On może, musi być też um, religijny. Tutaj pokazuje się też. I on to rozumie, mężczyzna. Co jeszcze? Jesteście dwoje w jednakowych energiach. E, tutaj e, <laughs> to wygląda tak, że on jest w chłodnych energiach i ty jesteś w chłodnych energiach. I on rozumie, że ty coś w życiu przeżywasz, ale e, czemuś e, ty tego nie pokazujesz. Od, ty jesteś chłodna, ty jesteś z głową, tak jakby podchodzisz chłodną głową do wszystkiego, ale ty z wyglądu nie pokazujesz tego, ty w nastroju, ty sobie gdzieś tam pokazujesz swój nastrój, że ty w dobrym humorze, ale w tenże czas w środku Ty gdzieś przeżywasz i u ciebie tak jakby coś się dzieje w życiu. On to wie i on to rozumie. Mm-hmm. I to też, i że gdzieś jest takie zmiany u, w to, u ciebie. Mężczyzna też rozumie, dlaczego on nie działa w twój kierunek teraz, bo tak wygląda, że mężczyzna w twój kierunek nic nie robi. Dlatego, że mm, tu mężczyzna i chciałby zacząć coś, ale w tenże czas on jak um, patrzy na ciebie, z jednej strony on po prostu ma cię tak jakby z dwóch stron. Z jednej strony on wie, że wszystko u ciebie jest dobrze, jakoś ty pokazujesz, że u ciebie okej, a w tenże czas coś nie tak. I ty po prostu mm, zamyka się na kontakt, ty, on nie wie, jak do ciebie podejść, on po prostu tak. Z jednej strony on rozumie, że trzeba pokazywać swoje uczucia, ale on nie rozumie jak. Nie rozumie jak, on nie wie, dlaczego, że on rozumie, że ty po prostu jesteś w chłodnych energiach, że ty y, możesz nie chcieć y, przyjąć y, jego możliwe nie uczucia, tu takie zauroczenie o niego idzie. Ja nie widzę tutaj takie uczucia, miłość taka, że aż, aż, nie. Tu zauroczenie, gdzie on naprawdę ma y, coś, ale w ten czas on rozumie, że on nie wie jak, jak cię to pokazać. Dobra, i zazdrosny jest bardzo o tobie, o ciebie, o ciebie. I tu wygląda tak. Żeby y, coś zmienić, on by musiałby y, zmienić całkowicie to, co między wami jest. Tak jakby mm, wyjść z tego wszystkiego, co między wami teraz, a między wami nic się nie dzieje teraz i po prostu zacząć działać w twój kierunek. Y, a on rozumie, że to możliwe, tylko on rozumie, że to całe to, co było do tego jego życia, on całkiem musi zmienić życie po prostu i po prostu tu ciszę przerwać między wami. Zazdrosny bardzo jest. On i plan ma już w twój kierunek. Aha, on po prostu nie wie jeszcze, zdecydować się nie może jednak, czy zostać w tym, co w życiu, co on to ma, w stabilnym swoim życiu, jak on ma, czy jednak coś zacząć robić i zacząć działać. Ale on rozumie, że między wami jest różnica przez internet, kontakt, albo po prostu różnica wieku, religijna różnica, ale on cię widzi bardzo piękną kobietą i on z jednej strony i chce działać i ma plan już. I on nie wie, czy iść jednak, czy, czy czekać.
Tak, nie wie jeszcze, co robić. Mm-mm. A może z jednej strony ja już wiem, czego chcę. Będzie działać, bo on, jego ta zazdrość, jego ta niecierpliwość jednak i no imperator, on taki, że on własny mężczyzna, który po prostu, ja powiem tak, <laughs> przyciąganie ma bardzo mocne do ciebie. No tutaj o, będzie możliwe pisać do ciebie, ale będzie z takim, coś nie wszystko będzie mówić prawda, albo między wami jakaś będzie sytuacja, że on nie może wszystko powiedzieć. Albo będzie coś ukrywać, od jakoś tak manipulować będzie. Tutaj trzeba uważać. Mężczyzna naprawdę taki, z jednej strony on chce być szczęśliwym z tobą, ale w tenże czas manipulator mocny, yy, ukrywa dużo yy, i taki, że, że przyciąganie ma mocne. No, ty od, masz coś w sobie takie, że ty go przyciągasz. I on też rozumie, że ja um, po energii. Na tyle masz taką mocną energię, że ty go przyciągasz po prostu. I on to rozumie.